Już mam z tej strony Natan z Minecraft i dzisiaj nagrywamy odcinek. Dzisiaj będziemy adoptowywać dziecko, tak. Dziecko, które dołączy do mnie. Tak. Dzień dobry, dzień dobry. O, cześć dziecko.
O, dzień dobry. Kim pan jest?
Jestem, chciałbym kogoś adoptować tutaj.
No ja jestem do adopcji.
To mogę dziecko cię adoptować?
Tak, chętnie.
No to chodź.
A pan widzę jest youtuberem.
Tak, jestem.
To chodźmy. Skaczemy.
Chodź ze mną, wybudujemy domek.
Dobra, tylko gdzie będziemy mieli dom? Tato?
Synu, będziemy mieli domek, ja cię najpierw wezmę tutaj.
Ok.
Dobra, tepnijmy się.
Dobra, tato. Jej, na barana.
Na barana, tak.
Dobra, mogę zejść?
Możesz zejść. Tu.
Tato, mogę też być youtuberem?
Możesz.
Jej, jestem youtuberem. <laughs> Dobra, sobie zaraz założę kanał. Tylko sobie w telefonie. O!
Zapraszam do domku, synu.
Idę. Ok, zakładam kanał. Założony kanał. Tato. Kanał już jest zarobiony, założony.
To dobrze. Tu jest twoje biurko do nagrywania.
O, komputer.
A ja idę spać. Widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek.
Dobra, to ja też idę spać.
Adoptowałem dziecko. Takie jak, które jest youtuberem, tak. Będzie ze mną nagrywało, nie?
Tak.
Tak. Będzie ze mną nagrywało i będzie fajnie.
Dobra, teraz sobie wpiszemy. Dobra, sobie patrzę, jak tam u kogoś. Ok, ten ma tyle subów, ten ma tyle subskryberów, a ten ile? Ok, ten ma tyle. Ok. Ale moment later.
Biorę telefon do łapy i nagrywam.
Ok. Tato?
Tak?
Kiedy? Zaraz będzie, no i zaraz będzie 12. Dobra, załóżmy, że wstajemy już na co.
Okej. Chodź.
Synu.
No halo, czemu mnie budzisz w nocy?
No bo już jest 8 rano, do szkoły idziesz.
Nocy, ale dobra. Bo, dobra, ale jeszcze wolę przygotować i sobie filmik zmontować.
Dobra, no to zmontuj sobie film.
Dobra, montuję, o tak. To i to, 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 ok. Tutaj będzie to.
Widzowie, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie, bo zapomniałem o tym powiedzieć, żeby czerwony guziczek zmienił się na szary. I bardzo bym się cieszył, gdybyście tak zrobili. Właśnie.
Właśnie, zróbcie tak, jak on mówił. Dobra, kupuję sobie, robię ok.
Okej.
Dobra.
No.
O, tato, to, a przyszły do mnie już pierwsze pieniążki z YouTube'a.
Tak, tak. Na serio?
Tak, mam tu kartę moją kredytową i na niej mam całe moje pieniążki.
Okej. Okej. Kończymy już odcinek.
Dobra, nagrywamy.
Trzymajcie się, widzowie, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie. Takie odcinki będą pojawiać się codziennie, więc trzymajcie się, do zobaczenia wszystkim, cześć.